Siemano, witam was, tu oczywiście Kifi, witam was w kolejnym odcinku w Pet Simulator X. Słuchajcie, na samym starcie chciałbym was y, gorąco przeprosić. Y, nie wiem, czy gorąco się przeprasza, powiedzmy, że ja przepraszam gorąco za to, że live się nie odbył wczoraj, który był tak zapowiadany przeze mnie. A to dlatego, że słuchajcie, wyskoczyła mi, że muszę mieć jeszcze weryfikację i dwadzieścia cztery godziny muszę czekać, zanim zrobię live'a. Y, no nie spodziewałem się, że coś takiego będzie, akurat w dniu, którym, słuchajcie, no chciałem odpalić live'a, także przepraszam, że tego live'a nie było, napisałem posta na społeczność, że live się nie odbędzie, ale live'a zrobimy dzisiaj. Jeżeli wszystko dobrze poszło tym razem, to oglądacie ten film o czternastej czterdzieści pięć, a o godzinie szesnastej odpalamy live'a. Będziemy tam rozdawać pety, będziemy grać hardcore, także, także wbijaj na live'a, będzie za chwilę. A my, słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie coś naprawdę ciekawego. Słuchajcie, mam zamiar zdobyć Huge Angelus. Tak, dobrze słyszycie. I nawet powiem wam coś, już go zdobyłem, a właściwie to Mendy mi go dał. Tak, spotkałem się z Mendim i zaproponował mi on, że może mi pożyczyć na chwilę Huge Angelusa. No i tak się właśnie stało, jak widzicie, dokonaliśmy trade'u. No i tym oto sposobem, słuchajcie, jak widzicie, mam w ekwipunku Huge Angelus, którego jest tylko dwieście osiemdziesiąt trzy sztuki na całym świecie. Także słuchajcie, jest to naprawdę rzadki huge pet i naprawdę wyjątkowy. No jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Jak zazwyczaj na odcinkach próbuję kupić sobie nowego huge peta i tak dalej. Tak dzisiaj wcielimy się w troszkę inną rolę, ponieważ pójdziemy sobie na Trading Plaza i popatrzymy, co ludzie potrafią zaoferować za właśnie tak rzadkiego peta. Jak widzicie, on jest jeszcze z podpisem, tak, bo Mendy ma partnera i mi podpisał, także wbijajcie do Mendiego, zostawiam wam link oczywiście w opisie do kanału. Możecie odwiedzić i podziękować ode mnie. A my, słuchajcie, zaczniemy sobie dzisiaj wyjątkowo od odebrania na samym starcie prezentów od was, tak żeby nie zostawiać tego na koniec, więc lecimy. O, jak widzicie, gdzieś tam Mendy gdzieś w tle był. No i tym razem, no i na samym starcie na rozdanie dostaję od was Party Doga, także słuchajcie, ekskluzywy będą na live rozdawane, nie tylko na live, bo dzisiaj też sobie coś rozdamy. Pozdrawiam cię, Kacper, bardzo serdecznie. Mirosław, Mirosław wysyła mi Mythicala i mówi, że jest biedny. No jak jesteś biedny, jak mi takiego Mythicala wysyłasz, mordo. Tu Kififan wysyła mi Cupid Corgiego na hardcore. No jak e, prosiłem was, żebyście mi nie wysłali już tych, słuchajcie, petów mm, walentynkowych, no bo nie mam tak naprawdę co z nimi robić. Kolejny, słuchajcie, Party Dog od Filipa, dziękuję bardzo. I tutaj walentynkowy pet, no słuchajcie, no nie mogę. Beatka natomiast wysłała mi Party Doga. O, dziękuję bardzo, Beatka. E, live szkoda, no właśnie, szkoda, że ten live się nie odbył, czyli to już jest wysłane po tym poście, jak napisałem. No szkoda naprawdę, bo się nahypowałem, że live będzie o tej i o tej godzinie, a się nie udało. E, ale dziękuję. Kolejny czosnek wysłała mi tutaj, jak widzicie, czosnek wysłała mi znowu parę petów. Beatka ponownie wysłała mi tutaj Love Liona na hardcore tym razem. No i dobra, na hardcore może się przydać, chociaż chyba i tak już mam Peter do indeksu. No nie wiem, czy mam takiego w indeksie, mam nadzieję, że nie. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy diamentów, Rysiu mi wysłała, dziękuję.
Rysiu, e, również party Axolotla mi wysyła i nie jednego, bo nawet dwa. Haker jeszcze Scary Corgi, e, tu jakiś helikopter cat do indeksu, okej, no jego faktycznie mógłbym nie mieć. Ponownie tutaj Party Axolot, e, Foxy wysyła mi też Scary Cata i słuchajcie, pięćset milionów gemów, Party Doga mi wysyła i nie jednego, bo nawet dwa, słuchajcie, i jeszcze walentynkowego, jak widzicie, też również wysyła Party Dogi od Gofera. Tutaj zobaczcie, ile tych Party Dogów, o kurde, Gofer to nawet zaszalał, bo dwa biliony gemów tu wysłał w jednym. Cloud Cat, okej, Cloud Cata to chyba nie miałem, tak mi się wydaje, że Cloud Cata nie miałem. Piesel wysyła mi do indeksu, e, dziękuję i pozdrawiam. Tu walentynkowy znowu kotek. Śmieć Z Q, okej, no mi się wydaje, że coś takiego już będę mieć. Party Doga, dziękuję bardzo. No lol, Flojany to już no, mówiłem, że nie mam co z nimi robić, ale no dzięki, tu jakieś takie mniejsze pety do indeksu, mam nadzieję, że się przydadzą, chociaż wydaje mi się, że już mogę mieć. E, Rave Craba, słuchajcie, już mam, e, ktoś mi dał go wcześniej, ale jest mega słodki ten pet. Uważam, że to jest jeden z fajniejszych e, petów, jakie widziałem, jak na razie. Żeby nie wysyłać walentynkowych, no ale Mati, takiego też nie potrzebuję, takiego też zdecydowanie już mam, także słuchajcie, nie wysyłajcie mi takich petów, wiecie, e, słabych, które po prostu nie mam co z nimi zrobić, bo pewnie pójdą do usunięcia albo do, będą leżeć w banku całe życie. A w banku też ograniczona liczba miejsc, jak się domyślacie. Lecimy dalej. E, tutaj Silver Stack do indeksu. Dobra, mam nadzieję, że indeks mi się polepszy po dzisiejszym odcinku. O, Beatka, co jest? Beatka Huge Hellrock Golden! O kurde, dawno nikt nie wysłał, słuchajcie, Huge Peta. Beatka, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, dziękuję ci za to, że wysłałaś mi tutaj Huge'a. No dobra, słuchajcie, tego się nie spodziewałem, że w tym odcinku jeszcze ktoś wyśle mi Huge'a pocztą. I jeszcze raz bardzo serdeczne podziękowania dla ciebie, Beatka, i pozdrowienia. Możecie napisać w ser... Napiszcie w komentarzu Beatka Cox, bo naprawdę zasługuje na to. Jeszcze tutaj Party Dog od góry, od... jeszcze Party Dog od Kitty tutaj na górze. Ola również wysłała mi tutaj pety. Lecimy dalej. Party Axolot od, słuchajcie, kocham maskę. Nie spodziewałem, naprawdę. Szczerze, dawno, słuchajcie, nie dostałem od was. Po prostu Beatka wysłała mi Golden Huge Heroka, więc spoczko. Hejka, uwielbiam twoje filmiki. Hejka, pozdrowienia dla ciebie, Saro, też w takim razie. Lecimy dalej, tu jak widzicie dużo tych walentynkowych. E, Safari Cat, fajnie, dziękuję bardzo. E, I to tyle. No jak widzicie, tych walentynkowych nadal jest dosyć dużo i nie mam miejsca, gdzie ich przyjąć. Co ja mam teraz zrobić, słuchajcie, co ja mam teraz zrobić? Zobaczcie, ile mam tych petów. No będę musiał chyba troszkę pousuwać. Jak widzicie, tych walentynkowych, no mam tutaj pełno. Ekskluzywów też mam dużo. To na pewno sobie porozdajemy. Może spotkamy jakichś widzów teraz, to spróbuję rozdać. Nadal jest za mało miejsca. Dobra, odłożyłem troszkę do banku, spróbuję teraz przyjąć i się uda. I od razu lecimy sobie zobaczyć jedną rzecz. Oczywiście zobaczyć sobie indeks. Czy indeks mi się tutaj jakoś poprawił? Niech się to wszystko załaduje. pięćset trzydzieści petów, ok. No to teraz nam brakuje jeszcze no, ponad sto petów do tego, żebyśmy wbili następny poziom. A wy, widzowie, macie różne poziomy wspierania. Na przykład nowi wspierający znowu pojawili się na tym kanale, to są ich niki. Dziękuję bardzo za wsparcie. Słuchajcie, dla wspierających stwierdziłem, że zainwestuję i Zainwestowałem i dzięki temu macie fajne nowe ikonki w zależności od tego, ile miesięcy, e, słuchajcie, wspieracie mój kanał. Także będziecie naprawdę fajnie wyróżnieni, jeżeli zostaniecie moim wspierającym. Także dziękuję bardzo wspierającym, a my lecimy, słuchajcie, już chyba na Trading Plaza. W ogóle zobaczmy jeszcze, jak ten huge tutaj bije. Znaczy, no on będzie bił tak jak każdy huge, ale jest naprawdę mega fajny. Ciekawe, ilu, ile ludzie są w stanie dać za podpisanego Huge Angelusa. Sprawdźmy to. Chodźmy w takim razie na Trading Plaza. No i jesteśmy na Trading Plazie i od razu, słuchajcie, dostaję tutaj trade ofertę i dajemy Huge Angelusa i zobaczymy, co tutaj ludzie są w stanie zaoferować za to. Co znaczy H C Pet? Hardcore Pet? Love Liony ty mi dajesz? Nie, no dobra, tutaj się chyba nie dogadamy. E, więc napiszemy siemanko i wyjmiemy sobie oczywiście, poczekajcie, wyjmiemy sobie Huge, no dajcie mi wyjąć Huge Angelusa, żeby tutaj latał za mną, żeby ludzie widzieli, że mam i może jakieś owki tutaj. Zobaczmy, e, Huge Angelus, co możesz mi za to dać? A niestety Robloxowa cenzura tutaj nie pomaga, ja nie mam pojęcia, co tutaj ludzie piszą, ale słuchajcie, możemy rozdać mu jakiegoś ekskluzywa, słuchajcie, dajmy mu... Skoro tak bardzo chce, dajmy mu dwa party dogi. Proszę, darmowe dwa party dogi dla Mieszko siedem zero jeden osiem zero jeden, pozdrawiam ciebie. No ale słuchajcie, ja tutaj chciałbym zobaczyć jeszcze, czy ktoś mi jakieś owki da. Dobra, w ogóle jak tutaj wygląda? Dobra, może jakieś owki? Może jakieś owki? Nie, no to co to za owki? Szukam, tutaj potrzebuję jakichś serwera chyba, gdzie są naprawdę ludzie mega bogaci, bo ten huge pet jest warty ponad trzysta baniek, a tutaj najdroższa osoba ma sto dwadzieścia sześć, no chociaż wiadomo, może mieć jakieś pety. Dla ciebie, walentynkowy nie potrzebuję, dziękuję, naprawdę. Dziękuję, pozdrawiam, e, zobaczysz na filmie, ale nie potrzebuję. Gościu mówi, że całe swoje E Q, zobaczmy w takim razie e, Miska, jakie ma E Q, no tylko słuchajcie, te, trudno jest tutaj zrobić trade'a, bo tyle osób chce trade'a. Dobra, zobaczmy, co Kubusinka może mi dać. Kubusinka, Huge Pony i Huge Jelly Penguin. No, wydaje mi się, że to to troszkę słabo. Chociaż nie wiem, ile w sumie jest warty ten pony. Pony jest warty siedemdziesiąt, no to nie, to na pewno zdecydowanie nie będzie wystarczająco. Także słuchajcie, odrzucam sobie tą ofertę. Fake kifi to jest, słuchajcie, ktoś pisze, że jestem fake kifi. No dobra, zobaczmy w takim razie. Może Kuba da mi tu jakąś dobrą ofertę za Huge Angelusa. Ja fan, no dobra, to Kuba... Kuba fan, zobaczymy to, jak Kuba fan napisał, to oczywiście partę Axolotl do niego leci. Zobaczymy, czy Kuba przyjmie. Kuba przyjmie, dobra. W tym odcinku pewnie troszkę tych yy, ekskluzywów poleci do was, ale chciałbym naprawdę zobaczyć jakąś fajną ofertę. Dam za free. No to <laughs> słuchajcie, przed chwilą rozdałem Axolotla i słuchajcie, już do mnie wraca Axolotl, także jak widzicie, dobro wraca bardzo szybko, jak się okazuje, ale no tutaj ja potrzebuję jakiś ofek, czy ktoś ma jakieś owki za to? Ja tutaj wystawiam cały czas, żeby widzieli. Okej, dobra, Huge Grim Reaper, to już się zaczyna robić ciekawie, ale chyba coś więcej mógłby dorzucić, nie? Bo to, to jest warte zdecydowanie więcej niż ten Huge Grim Reaper, jeżeli nawet ta cena, która ja tutaj piszę, sto sześćdziesiąt, chociaż pewnie to jest zawyżona.
Jestem fanem. Anulujemy tą ofertę, e, bo słuchajcie, Kuba znowu wysyła. Alan tutaj chciałby, żebym go dodał do znajomych. No jak wiecie, dodaję głównie e, wspierających, ale mogę dać mu oparty Axolotla, jeżeli będzie chciał. Ja fan jak coś, no dobra, to damy mu darmowego peta, ale no niestety do znajomych nie dodaję. Słuchajcie, nie wiem, czy nie zmienić serwera, bo tutaj wszyscy lecą za mną, e, natomiast nie w celu takim, jakbym chciał, czyli nie w celu oferty jakiejś za Huge Angelusa, bo każdy tak naprawdę tutaj daje mi ofertę, żeby ze mną popisać na priv tylko. Ja was znam, ja was znam już, dobrze. More gems, nie no dobra, ten to już w ogóle tylko sam gemy chce. Kuba, zobaczcie, dobra, Kuba jakąś ofertę daje. No jest trochę hype giftów, są jakieś huge, ale no to nie są jakieś mega dobrze, dobre huge. Neon Twilight Tiger, okej. I sto czternaście bilionów, słuchajcie, za Huge Angelusa, czy to jest dobra oferta? Wydaje mi się, że nadal za mało, hej. Słuchajcie, no e, dobra, zaczynają się robić jakieś konkrety, aczkolwiek no wydaje mi się, że sto czternaście bilionów plus nawet te pety tutaj, to nie jest warte nadal Huge Angelusa. Ale widzę, że tu jakiś fan, fajne masz filmy. E, dziękuję. Słuchajcie, to będzie ciężkie, bardzo ciężkie. To nie będzie prosta sprawa, żeby tutaj znaleźć jakąś fajną ofertę. E, pozdrowienia dla Kuby, ale wydaje mi się, że to no nie wystarczy. Dobra, to jakaś e, oferta może kolejna? Czy po prostu kolejny, tutaj mój widz, który będzie... O, kolejny widz. Siemanko. Czemu ludzie tutaj walentynkowe koty mi oferują i tak dalej? No nie, no będzie trzeba zmienić serwer. Dobra, yy, ostatnia oferta. Patrzymy, czy jest jakaś konkret oferta za Huge Angelusa. Słuchajcie, nie wiem, czy to nie powinienem zrobić chyba na jakimś e, innym koncie normalnie. Ja fan, no dobra, jak fan, to po prostu dajmy fanowi e, dwa akselotle, słuchajcie, dla fana. Niech będzie, proszę bardzo. Możesz przyjąć darmowe pety, ale pan Pablo nie przyjmuje. Pablo nie chce. Dobra, jednak chce. Przyjmuję, a ja, słuchajcie, zmykam na inny serwer. Dobra, jestem na następnym serwerze, no i napisałem, żeby ludzie dawali mi oferty za Huge Angelusa. Zobaczymy, czy takie oferty się znajdą. <laughs> No to jakieś, no szczerze mówiąc, szukamy, szukamy. Mam nadzieję, że trafiłem na, szczerze mówiąc, serwer ludzi z zagranicy, którzy nie będą mnie kojarzyć. I może wtedy będzie łatwiej potradować tak naprawdę, czy zobaczyć po prostu ofertę. Kurde, znowu zablokowałem sobie kamerę. Nie wiem, czemu ja to tak często robię, bo sobie przybliżam i oddalam kamerę i sobie blokuję kamerę. Ja nigdy nie wiem, jak to odblokować. No nie, no i teraz będę tak siedział tutaj, kurde, nie mogę w ogóle nic zrobić, no. Dobra, jestem na kolejnym serwerze już. Walentynkowe misie ktoś chce mi dać i ekskluzywy. No zdecydowanie nie poszedłbym na to, nie? Zdecydowanie bym na to nie poszedł, więc nawet nie będę tutaj patrzył co dalej, e, bo no jak nie zaczął od huge petów jakiś, to raczej nic dalej ciekawego nie będzie. No nie, ten to już w ogóle walentynkowe. Jak znaleźć tutaj kupca na takiego drogiego peta, powiedzcie mi, bo sam nie wiem, jeżeli to jest tak ciężkie, że tutaj ludzie cały czas dają, no jakieś takie po prostu pety. Ale widzę, że to mój fan już się pyta, czy nagrywam. Dobra, jest, słuchajcie, oferta, może coś konkretnego. Huge Hacked Cat, no i Huge Golden... Oj nie, chyba jednak nic konkretnego, tak patrzę tutaj na początku wleciał z dwoma huge petami, ale nie, to zdecydowanie będzie słaba oferta. No nie, no nie, no ja myślę, że tutaj powinien dowalić jakieś więcej huge petów, ale zdecydowanie nie klikaj sobie już, gościu, bo nie ma co, lecimy dalej. Napisałem, żeby mi tylko oferty za Huge Angelusa wysyłali, no bo naprawdę nic innego tutaj nie dostaję. Siema, jestem twoim fanem, pozdrawiam cię, ale przepraszam cię, Aki, ale jak widzisz, już wchodzę po kilku serwerach i szukam po prostu i nic nie mogę znaleźć, żadnych ofert, żadnych ofert tak naprawdę ciekawych. No, ciężko jest sprzedać tego peta, zwłaszcza że tutaj e, wszyscy tak naprawdę chcieliby tylko ode mnie dostać peta. No nie, no to nie jest dobra oferta. Co to, co to są, co to jest za oferta? Nie, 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 zdecydowanie. Dobra, słuchajcie, może ktoś tutaj będzie miał kolejną ofertę, ale nie wiem, zaczął huge'em, ale potem już poleciał no dość słabo, nie? No jakbym ja nie chciałbym nawet sprzedać za inne niż huge, tak szczerze mówiąc. Dobra, zobaczmy, co Cox Cox ma za ofertę. Exclusive Egg, okej, no tutaj może się robić ciekawie. pięćdziesiąt osiem bilionów gemów, no to jest zdecydowanie za mała oferta, bo jak sobie sprawdziłem na Cosmic Value, ten Huge Angelus kosztuje no około trzystu bilionów, jeżeli dobrze sprawdziłem, więc e, nie jest to dobra oferta, ale mógłbym to przyjąć darmo na przykład, albo za Anime Agony. Cox Cox natomiast daje mi darmowe dwa ekskluzywy, słuchajcie, także dziękuję ci i pozdrawiam. Liczę na kolejną ofertę i słuchajcie, zaraz sobie będę kończyć. Ostatnie trzy oferty, okej, dobra, w końcu mamy jakąś, e, ponieważ są dwa naprawdę fajne huge pety, ale tylko osiemset sześćdziesiąt trzy tysiące diaksów, no nie, no i update high gift to będzie nadal za mało, aczkolwiek no to jest chyba na razie najkonkretniejsza oferta, jaką dostałem. Dajcie znać, może według was to jest dobra oferta, chociaż wydaje mi się, że nie. O, tutaj mamy bardzo fajnego peta, e, takiego, którego bym chciał, natomiast no nie jest on warty e, Huge Angelusa na pewno, ale napisał oh my god. Także widzowie, reakcja na tego peta jest na pewno potężna. Huge Mosaic Corgi jest fajny, ale nie na tyle fajny. Mogę, mogę, możemy zrobić takiego deala. <laughs> Co ty na to? Robimy Huge Hellrocka? Nie no. Ej, tu jeszcze kolega rozpoznał, że film o Mygie Idole jesteś, także pozdrawiam bardzo serdecznie. No ale słuchajcie, będziemy chyba kończyć to tradowanie, bo nic z tego nie będzie, nic z tego nie będzie. Nie uda nam się tak naprawdę żadnej dobrej oferty dostać, więc słuchajcie, ciężko, ciężko znaleźć w ogóle kupca na takiego peta. Myślę, że lepiej go sprzedawać na jakichś Discordach czy na forum. Oczywiście tam, gdzie jest to dozwolone, czyli myślę, że na oficjalnym Pet Simulatorowym Discordzie chyba się sprzedaje. Dobra, a teraz lecimy dokończyć ten odcinek. A teraz słuchajcie, czas rozdać pety dla was, także wybrałem trzy osoby z odcinka i wyślę im dzisiaj party dogi. Następna osoba i lecimy. I ostatnia osoba, czyli Kamilosek. No i łapkujcie, subskrybujcie, już niedługo trzydzieści tysięcy, a wtedy na pewno rozdamy sobie jakiegoś huge peta. Na dzisiaj to na tyle, hej!